Kto stoi przy tych jebanych drzwiach? Przysięgam, jeśli znowu to ci kultyści z kościoła Nep-Nep, to zajebię im z gazety. Czego kurwa chcecie? Musiałam otworzyć złe drzwi. A, tak, to są moje drzwi. Wynocha! Idź stąd! Ach, nie odejdziesz, dopóki cię nie wpuszczę, prawda? Więc teraz prowadzę przedszkole dla smoków. Świetnie! Czy za każdym razem, jak będę otwierała swoje frontowe drzwi, coś będzie tu przychodziło, jakby to kurwa mieszkało? I oczywiście Toru zniknęłaby nagle w takim momencie, nie żeby jakoś
Hej to Toru, mam na straganie tą rybę, którą chciałaś.
Dzięki!
pomogła.
Właśnie mi o tym przypomniałeś!
Cóż, zakończ proszę tę niezręczną ciszę, aby nie trwała ani chwili dłużej. Hej, dzieciaku, będziesz tak po prostu wpatrywać się we mnie cały dzień, czy...
Gdzie jest panienka Toru, mierny człowieku?
Że co?
Nie każ mi się powtarzać, robaku. Gdzie jest panienka Toru?
Nie powinnam była dziś wstawać z łóżka.
Wysłuchaj moich żądań, człowieku. W przeciwnym razie utracisz swe życie.
Przykro mi, zostałam tak jakby wrzucona do pętli, twój głos jest naprawdę nie po...
Szydzisz ze mnie?
Co? Nie!
Oby lepiej nie, albo usmażę cię moimi super fajnymi laserowymi wiązkami z oczu, a potem zrobisz kabum! A, przestraszona. Za późno, by błagać o litość, człowieku.
Nawet tego nie robiłam.
Przygotuj się. Poczuj mój gniew! O masz. To też. I trochę tego.
Więc wygracie w jakąś grę czy coś?
Kurwa, nie wiem.
Spokojnie. Trochę ją zmęczyłam.
Jesteś pewna, że nie jest odwrotnie?
Kiedy tylko złapię oddech, pozna moją specjalną technikę. Człowieku, nakarm mnie.
To dziwny sposób na proszenie miernego człowieka o przysługę. A teraz? Jakie jest magiczne słowo?
Zadowoliłeś mnie, człowieku. Możesz żyć jeszcze jeden dzień dłużej.
Wow, normalnie jak wytresować smoka.
To jest całkiem niezłe.
O mój kurwa Boże! Mój dom się pali, moje dzieci są w środku!